Cześć, jeśli dotarłeś do tego filmu, to dlatego, że chcesz dowiedzieć się więcej o Ultra CardioX, to mam kilka bardzo ważnych informacji. Więc zwróć szczególną uwagę na to, co mam Ci do powiedzenia, zanim to zrobię, pozwól, że się przedstawię. Cześć, nazywam się Marek i dzisiaj powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o Ultra CardioX, zanim faktycznie kupisz ten produkt. Mam też dwa bardzo ważne alerty, więc zwróć szczególną uwagę na to, co mam Ci do powiedzenia. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć o Ultra CardioX jest, bądź ostrożny z witryną, na której zamierzasz kupić Ultra CardioX, ponieważ Ultra CardioX jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej. Aby Ci pomóc, zostawiłem link do oficjalnej strony poniżej w opisie tego filmu. Czym więc jest Ultra CardioX i czy faktycznie działa? Odpowiedź brzmi, tak, Ultra CardioX działa, a po wielu testach laboratoryjnych naukowcy stwierdzili, że istnieje naturalna formuła ze skoncentrowanymi składnikami. Tysiące ludzi na całym świecie odkrywa niesamowite zalety UltraCardioX, a zamawiając kilka jednostek na raz, osiągają świetne wyniki. Jeśli masz bóle głowy, nadciśnienie, bóle i pęknięcia w stawach, masz trudności z obracaniem głowy, zginaniem pleców w nocy, puchnącymi nogami i rano twarzą, jestem pewna, że UltraCardioX pomoże Ci zakończyć je wszystkie te problemy i odmień swoje życie, będziesz zdrowy i zadowolony z efektów. UltraCardioX usuwa blokady cholesterolowe, składniki preparatu rozcinają cząsteczki cholesterolu przyczepione do ścianek naczyń krwionośnych, chrząstki wracają do życia, wypełniając się wodą i tlenem, aktywować mechanizm samoleczenia. Opuchlizna znika, a twoje stopy nie będą już puchły nawet po całym dniu stania, znów będziesz cieszyć się pełnią życia. Więc tak, możesz zaufać temu produktowi, jest wiele osób, które mają świetne wyniki z Ultra CardioX i ty też możesz mieć wyniki. Należy jednak pamiętać, że każdy organizm zareaguje w wyjątkowy sposób. To trochę oczywiste, ale mówię ci to, abyś był realistą co do swojego leczenia i oczekiwań. Ponadto, aby Ultra CardioX zadziałało, musisz poważnie potraktować leczenie. Musisz brać to każdego dnia, explicar cómo usar ou apagar ese part, inaczej nie zobaczysz świetnych rezultatów i będziesz trochę sfrustrowany. Pierwsze rezultaty można zobaczyć już po pierwszym miesiącu, ale większość osób ma lepsze wyniki po 3 miesiącach stosowania tego produktu. Ważne jest również, abyś wiedział, że Ultra CardioX nie ma skutków ubocznych, ponieważ jest naturalny. Chciałem więc nagrać ten film, aby najpierw powiedzieć Wam, abyście uważali na stronę internetową, na której zamierzacie kupić Ultra CardioX, a także, jeśli kupicie ten produkt, wykonajcie dokładne leczenie, traktując to poważnie. Pamiętaj, aby pamiętać, że Twoje wyniki będą się bardzo różnić od wyników innych osób, ponieważ Twój organizm działa w bardzo wyjątkowy sposób. Naprawdę mam nadzieję, że ten film Ci pomógł i mam też nadzieję, że Ultra CardioX naprawdę bardzo Ci pomoże poprawić Twoje życie i wiele innych korzyści, które promuje ten produkt.